O to chodziło, super. Ale gdzie teraz? Chwila, tu była brama. Aha, mamy dwie drogi, patrzcie. Tu w prawo i w lewo. No pojedziemy w prawo najpierw. A, dobra, wiem gdzie jesteśmy. To tu już mamy odblokowane. Mhm, coś się zbugowało. Dobra. Super. To już nie musimy, kurczę, za każdym razem tej bramy robić. Dobra, fosy wewnętrzne. Tego węża mamy zrobionego zdjęcie. Hmm. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Zbierajmy hajsiwko. Hop. Tam jest mina, znaczy minownik. Tam mi coś pokazuje? Sugeruje? Aha, tu możemy zadokować, ale czy tutaj nie ma czegoś jeszcze, co by nas mogło interesować? Aha, tam zdjęcie możemy zrobić. Tu są jakieś czytniki, perły. O, tu jest perła gdzieś. Zwierzęta? Zwierząt brak. Hmm. Czy coś z tymi minami możemy zrobić? Bo kurczę, bez powodu raczej tego nie dali. Popatrzmy chwilę. A, widzicie? Patrzcie. Tutaj. Dobra. Tylko jak to zrobić, żeby zrobić to dobrze? To jest pytanie. Wow, a to takie buty, tak? Hmm. A może zrobimy to prościej? Będziemy się bawić. I co? Można było? Można było. Was chyba pogięło. Przecież tu mało co widać.
Kto wie, czy tam, kurczę, prostej rzeczy nie minęliśmy do, do raportu. Tak, chyba tak. No dobra, będziemy musieli tam wrócić. No to poszło zaskakująco <laughs> łatwo. Dobra, no zróbmy małe zakupy, bo to się zawsze przyda.
Account identification.
Mm, okej.
Okay.
Dobra, szybciutko.
A Starcoast restores one heart of the repair pod restores one rank.
Może wcale to nie będzie tak długie, jak mi się wydawało.
A box of K-Bups completely restore. A box of K-Bups completely restores your energy.
No i dobra. To lecimy tutaj. Wschodnie skrzydło. Hmm. Ani z żadnym bossem na razie nie walczyliśmy, ani nic takiego. O, tu może być trochę skradania. Dobra, obadajmy sytuację. Perły. To... Tak, to może być to miejsce, gdzie będzie perła i tu trochę będzie łażenia, widzę. Ale zwierząt tu już nie ma. Hmm. No dobra, nie ma to nie ma.
Ten four.
Nieźle, Double H, nieźle. Jesteś świetny w tym temacie. Dobra, zapiszemy.
Can I help you? Okay.
Dobra, pierdzielnij w to. Dzięki, stary. Jesteś świetny. No dobra. Co to jest? Kolejka?
Okay.
Nie, to nam nic nie da. Dobra, to będzie nam później chyba potrzebne. Tak mi się wydaje. A ja muszę iść tu, dobrze widzę? Wygląda na to, że dobrze. Tak. Tu był czytnik, perły, kurde, w kółko to sprawdzam, ale to później zwierzęta. Zwierząt nie widać, to jest ważne. To ja chyba muszę iść tu.
I'm going to explore the sector over there.
Aha.
We'll follow each other in parallel. Be careful.
Jo, łatwo powiedzieć. Double H. Znowu zostawiasz mnie samą. Aha. Co tu mamy? Skrzynki. Coś wyłącz mi to. Nie, to wcisnąłem. Hmm.
<laughs> No dobra, dobra, wypadł już. False alarm.
Nothing!
Mhm. Po prostu się ciebie pozbędziemy. Wydaje mi się, że to akurat wyszło dobrze. Dobra, otworzyliśmy sobie drzwi. To wygląda na spokojną okolicę. Tu nie przejdziemy. Tu jest jakaś szafeczka. Zaraz coś wystrzeli. Dobra. Tu nie przejdziemy w żaden sposób. Na chwilę obecną. Tutaj Tiruriru. O co tu chodzi? Aha, tam są Dooms. Aha, czyli będziemy musieli jakoś zejść na dół.
I overheard them say they were waiting for a shipment of cases. We're on the right track.
Aha, to jest Double H. Spoko. Aha. I teraz tak. Tam chyba nic nie ma przy tym baranie. Tak mam wrażenie. Ale nie za bardzo jestem tego pewny. W sumie nic nie widać. A, nic tam nie ma. Dobra. Tak. Dla ścisłości musiałem wejść, zobaczyć, kurde, bo chory bym był, jakbym nie wlazł. No dobrze, dobrze. To wygląda dobrze. Teraz tam musimy przejść. Chyba damy radę. Dobra, super. Teraz jak on łazi? Tam nie przejdziemy. A on łazi tak na obkołędyk bardziej? Aha. Tak, i w tym momencie patrzą razem. Aha, ten patrzy w moją stronę teraz. Tu sobie mogę spokojnie poczekać. Mhm. Dobra, dobra.
Teraz myślę, że w momencie jak ten się odwróci w tamtą stronę, teraz się tak, w moją odwróci. Aha, ten przyjdzie tu. Dobra. Aha, i teraz będzie dobry moment. Teraz jest najlepszy moment. W ogóle nie poczuł, nie, że ktoś przeszedł, ale spoko. Dobra. Tu jest jakaś winda? Skrzynka? Aha, dalej nie przesunę. Ale mogę tu zrobić chwila, tak? Dobra. O, bezpiecznik jakiś, nie wiem do czego. Ale weźmy go. Ten bezpiecznik może nam pewnie powyłączać... Oj, nie, no. Wskakuj. Eee, te lasery wszystkie. Takie mam wrażenie, tak myślę. Albo tu coś tam zrobił jeszcze. Bo tam mamy jakieś wejście na górę. Tu nie przejdziemy. Aha, tam jest perła. O, to gra warta świeczki. A, tu bezpiecznik wsadzimy. Okej. A, to takie buty wyszły. Mhm, sorry, ale kurczę. Nie da mi to spokoju, tą perełkę chciałbym. Tu nie przejdę w żaden sposób. Aha, tam jest jakiś z Doomsów. Chyba że po tą perłę później trzeba przyjść. No dobra, spróbujemy później to zrobić. Może jakoś gdzieś tam. Bo to perła jest... Aha, bo już jesteśmy tu. No dobra. To spróbujemy jakoś inaczej to zrobić. Czy coś jest w ogóle ktoś? Chwila. A można spróbować na skrzynce się ten? O, można. O, cicho, cicho.
O, cicho, patrzcie, patrzcie. Jednak czasami trzeba pomyśleć. Przykombinować. Okej. Może tutaj... O, sorry, nic nie było widać. O, cicho, cicho, cicho. Aha, co zrobiliśmy takie kółko. Dobra. Spoko. No dobra, to tutaj pociśniemy. Nie wiem, czy to jest zamierzone, czy... Ale dobrze. A, tu jest jakaś szafeczka. Ciekawe, co w szafeczce. O, życie! Super! Życie to jest piękna sprawa. Dodatkowe serduszko zawsze. Moje serduszko zawsze się przyda. Każdemu.
Brawo, Jade.
Brawo, Jade. Dobra, czyli tutaj już nic nie zrobimy. Nadal co prawda nie wiemy, jak się do perły dostać, ale to kwestia czasu. Jak się dobrać do perły. Mhm. Dobra, lecimy tutaj. Tu oczywiście gra postanowiła troszeczkę pobroić, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Chwila, stąd przyleźliśmy? Bo już się zgubiłem. Dobra, tu nie przejdziemy. Tyle wiemy. Tu również. No tu jedyna nasza droga to w ten sposób. Okej, tu jest popsute, tu są dwie skrzynki.
So, see anything yet?
Już się wystraszyłem!
Negative. Nothing compromising anyway. We have to find a passage to the central hall.
Mhm. Dobra, to zapiszemy. Okej. Oj, sorry, nie ten, ten. A jak się ja mam tych min pozbyć, co? Hmm. Bardzo prosto widzę. Okej, ta chyba nam krzywdy już nie zrobi. Mhm, gdzie my jesteśmy?
Look out, Miss Jade! Awaiting your orders, Miss Jade.
Ja mam tego zdjęcie?
Attack!
No, znowu będę się srał.
Awaiting your orders, Miss Jade.
Wydaje mi się, że mam tego zdjęcia. No, wypad.
Hey, Miss Nothing broken?
Wszystko dobrze.
Awaiting your orders.
Co za upierdliwe gówno.
Paulson and Peters!
No ile tego?
Awaiting your orders, Miss Jade. My respects, Miss Jade. Good teamwork.
Nie wiem, czy mamy tego zdjęcia, ale... No tak już wyszło. Dobra.
Yes, sir. You'll come out in the central hall. We'll meet up later. Good luck.
Mhm, dzięki, dzięki. Sprawdźmy, czy to zwierzątko przypadkiem gdzieś tu nie było. Nie, wygląda na to, że tu już nie ma nigdzie żadnych zwierzaków do perły. Faktycznie są dwie. No dobra, tam jest DomZ. Jasne, mhm. Oni to usłyszeli. Jakim cudem? Ilu ich tu? Was chyba porypało. Jak ja mam tu przejść? Chyba tam się trzeba schować, wcisnąć jakoś. Tam po lewo. Gdzie on przechodzi? On przechodzi naokoło? Nie. I tak się schować, bo oni oczywiście tutaj nas nie zobaczą, nie? Pć, pć, pć. Ten se też tam gada coś do siebie. Oni sami do siebie gadają, kurczę. Psychopaci normalnie. Okej, super. Nie mieli tam nic ciekawego? Nie widziałem przynajmniej. Dobra, centralny hall, super. Udało się dostać do centralnego hallu. O, jest zapis, więc pozwolicie, że po rozwaleniu tych skrzynek skorzystam z tej opcji. Dobrze, gra jest zapisana. A jak się go pozbyć? W ten sposób. Do widzenia. Będzie nam tu bruździł. Aha, gdzieś tam jeździliśmy chyba.
O, jest jedzonko. Dwa naraz, Jade. Super, świetna jesteś. Fajna z ciebie laska. W porządku, w porządku. Dobra, Starkosy.
Account identification.
No, kupuj, kupmy, kupmy.
Okay. A Starkos restores a Starkos restores one heart of your energy. A Starkos restores one heart of your energy.
Spoko. One heart of my energy. Weź, gdzie to jest? No chcę ten one heart of my energy. Dobra. To lecimy dalej. Do widzenia. Spadaj, Chromuś. Przeszkadzałeś. Dobrze. Tutaj skrzynka. Myślałem, że to przynęta jakaś i zaraz wyskoczą. Tu bezpiecznik? Skądś bezpiecznik teraz musimy zwędzić. Puh. Aha. Jak myślicie, zauważą nas? Nie. Dobra. Wsadźmy sobie tutaj ten bezpieczniczek. Zróbmy tak. Tak.
Something's over there!
Wydaje ci się.
Intruder! Intruder!
Chyba cię porypało.
Demand zone clearing authorization! Accorded.
Porypany ty. Psiu, psiu, psiu.
Zone cleared!
Dobra, bąk clear, spoko. Wierzę ci. Ale tutaj...
Hey! Hey! You alright?
I w ten oto zacny sposób dwóch dumsów mamy z bani. A, bo może to trzeba było jakoś inaczej zrobić. Porom, pom. O.
<laughs> Za daleko. Dobra, super. Jaka muzyczka, kurczę. To zdjęcie do reportażu zrobione. I to mi się podoba. Dobra, tędy chyba możemy wyjść. Ale nadal nie wiemy, jak tam tą perłę zdobyć. No to jest niepocieszające. Chyba tam będę musiał wrócić. Najwyżej wytniemy. Mhm. Dobra, to ja wracam po perłę. A czy ja tą windą jechałem? Chyba nie. O właśnie. Nie jechaliśmy tą windą, a tu jest zupełnie coś innego. Może tędy się dostaniemy do perły. No widzicie? Widzicie? Nie, wydawało ci się, stary. No oczywiście, że false alarm. Weź się opanuj. Heniu. No odwracaj się. No Boży dar, no. O, uff, jaki nerwowy. Patrzcie, jak się obraca. Uff. Jak on idzie. Aha, on tak chodzi. Ty, to on jest świrnięty. A ja chciałem tam iść. Mhm. O, tu nawet zapisać możemy. To skorzystamy z takiej opcji. Pozwólcie. A nie, nie możemy. No leć, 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 ale nic tam nie znajdziesz. W sumie mógłbym się teraz może tam przeturlać. Dobra, dobra. Patrzcie, tak to się robi. O, jesteśmy w, w Poperwest. No super. Oj, idź, idź, na razie. Mamy perełkę, super. O to chodziło. Dobra, pozwólcie, że zapiszę. I dobra. I my to sobie stąd jakoś możemy... Aha, tu są te mamuty. No ja tak biegam w ogóle sobie jak jakiś popapraniec. Wydawało ci się...
No tam. Dokładnie, nothing. And nothing else matter. Dobra, to możemy chyba... Jak my możemy wrócić? Um, dobra, tu zrobimy cięcie. Muszę wrócić tak jak przyszliśmy niestety. Dobra, mamy perłę. Możemy teraz wrócić do naszego poduszkowca. I potrzebujemy jeszcze jedno zdjęcie tam, gdzie ładnie wskoczyliśmy wcześniej. A pojechaliśmy wtedy tutaj. No dokładnie tak. Tit, tit. Kurczę, zastanawiam się, że tu żadnych zwierząt już nie ma. No ale dobra, najwyżej kiedyś sam tu przyjadę, jeszcze będę szukał.
Account identification.
No to się tutaj widzę regeneruje.
Okay. Astarkos restores one heart of the repair pod restores one wrench of your vehicle's energy.
Przyjeżdża jakiś serwis i uzupełnia to. Najwidoczniej. No dobra. To jeszcze jedno zdjęcie potrzebujemy. No ale to jest brednia tutaj trochę. Wow. Nie podoba mi się to. Dobra, znowu zgrabnie udało się nam wyjechać. To teraz na górę. Chwila, gdzie to było? Tu jakoś? Nie. Chwila, tutaj. Tu? Nie tu. Tu. Nie tu. Kurde. Hmm. Przed chwilą wiedziałem. Tu, no kurde, jak byk.
Dokuj, dobra. To lecimy dalej. Ej, no. Respect whole team. Carlson and Peter. Coś tam, coś tam, coś tam. Strona. Dobra, północne skrzydło. To tu jeszcze mamy jedną perłę. I gdzie są, kurczę, te wszystkie zwierzaki? No.
We'll meet up further on.